Witam na kanale Silla Tarot. Rozpoczynamy prognozę dla wodników na listopad dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Tak jak w przypadku innych znaków, tak tutaj też będziemy się pytać, co Wam rozjaśni listopad. Co Wam rozjaśni listopad? Rycerz kielichów Wam rozjaśni, czyli oferta miłości może być. Rycerz kielichów najczęściej oznacza kielich miłości, ofertę miłości, czyli może to być jakaś wiadomość od osoby ukochanej. Mogą być oświadczyny, mogą być spotkania takie romantyczne. Jest to skupianie się na emocjach, ale tych pozytywnych, tych, tych, tych takich właśnie związanych z miłością. Może to być flirt, ale może to być też całkiem poważne uczucie. A dla tych, którzy nie będą skupiali się na miłości, zawsze też mówię o tej drugiej opcji, czyli o pragnieniu realizacji artystycznych projektów, co oznacza, że tu będziecie mieli fajne pomysły, będziecie chcieli je zrealizować i już tutaj zaczniecie je realizować. Dobrze. Pierwszy tydzień. As mieczy. Od czegoś trzeba będzie się odciąć, jak to często bywa. Trzeba się odciąć od tego, co wam, nie, co wam już szkodzi lub co jest dla was już nieaktualne, co jest dla was jakąś taką zawalidrogą lub od tego, co jest oparte na fikcji, na kłamstwie, na jakiejś nieprawdzie, bo jest to miecz prawdy. Tym mieczem odcina się wszystko to, co po prostu już jest nieaktualne lub właśnie takie szkodliwe, nieprawdziwe, niepotrzebne. I dzięki temu tutaj wyzwalamy się z tego, co jest oparte na, na takich niezbyt dobrych podstawach, na iluzjach. No tu jest jeszcze karta taka, którą można zaliczyć do pewnych iluzji, ale tutaj wśród tych wszystkich potencjałów, <clears throat> które są tu pokazane, istnieją również potencjały wartościowe. I teraz chodzi o to, żeby oddzielić ziarna od plew, czyli wybrać te, które nie są oparte na iluzji, tylko wybrać te, które mają wartość, które rzeczywiście warto zrealizować, za które warto chwycić. Bo tutaj są też pomysły. No zresztą ja tu wcześniej mówiłam też, że rycerz kielichów to również osoba z pomysłami, czyli te pomysły się tu pojawiają. Jest możliwość wzięcia się za nie, czyli zrealizowania ich, ale trzeba je najpierw zakorzenić, czyli nadać im jakieś podstawy, od czegoś trzeba zacząć. To nie jest tak, że od razu w pięć minut zrealizuje się jakiś pomysł. Tym bardziej, że tu chodzi o wartościowe pomysły, bo macie wybrać te najbardziej wartościowe. Taka tu jest, takie tu jest przesłanie.
No i tutaj właśnie od czegoś trzeba zacząć, czyli nadać jakieś podstawy, jakieś realne kształty tym swoim pomysłom, tym swoim projektom i uważać na osoby nieuczciwe, czyli jeżeli z kimś tu będziecie współpracować, no to się przyjrzyjcie tym osobom. Przyjrzyjcie się również osobom, z którymi tu będziecie mieli jakikolwiek kontakt, bo to może być osoba nieznajoma zupełnie, która tu trochę, nie, trochę lub nie, lub może nie trochę, będzie miała jakieś nieuczciwe zamiary. No cóż, no tu było wcześniej mowa, że jest ten miecz prawdy. Trzeba się poodcinać od tego wszystkiego, co jest oparte na kłamstwie, bo jest to karta kłamstwa i nieuczciwości tutaj. Także no lepiej, lepiej w towarzystwie takich osób w ogóle nie przebywać, no a jeżeli już, to po prostu mieć się na baczności, uważać. Cesarz na drugi tydzień, dwójka denarów i, i, i czyli tak bardziej pod hasłem pracy tu widać, ale tu jest zadowolenie, tu jest no, troszkę tego cesarza dobrze by było widzieć jednak, tak na poprawę humoru. Bardzo możliwe, że będziecie mieli dwa źródła dochodów, a jeżeli nie, no to będziecie mieli dużo spraw na głowie, ale generalnie pracę będziecie mieli, bo tutaj jest też paź denarów, no i jest, jest takie poczucie bezpieczeństwa finansowego, zaspokojenie potrzeb materialnych jest, jest dużo takiej siły woli, władza również, ale tu nie chodzi mi w tej chwili o władzę nad kimś, tylko nad sobą, nad swoim życiem, czyli panowanie nad swoim życiem, nad swoimi sprawami, nad domem, nad firmą, nad, nad tym, co robicie, bo niektórzy z Was mają jakiś biznes, to tu właśnie jest to panowanie takie nad swoimi finansami, nad swoimi sprawami. No i jest też możliwość czegoś nowego, czyli jakiegoś nowego, czy nowej pracy, czy, czy nowego kontraktu, czy nowego projektu, bo ja tu mówiłam, że jest ta chęć realizacji projektów takich twórczych, bo są pomysły, tak? Więc tutaj możliwe, że już się weźmiecie za tą realizację i zaczniecie coś w tym kierunku robić i zobaczymy, czy tam coś dalej na ten temat. Tu jakaś zmiana jest w trzecim tygodniu, ale to jest bardzo piękna zmiana. To jest bardzo przepiękna zmiana. Zmiana jest taka znacząca, można powiedzieć, ale to nie jest taka zmiana jak w wieży, że, że tutaj coś takiego nieprzyjemnego, tylko zmiana, która polega na przejściu w wyższe wibracje, czyli przede wszystkim ta zmiana wychodzi z Was, bo Wy sobie podwyższacie wibracje, ale też szczęśliwe wydarzenie też jakieś może nastąpić, bo jest to karta szczęścia. Czyli przede wszystkim harmonia, harmonia w związku, harmonia w rodzinie, równowaga Właściwie tutaj w sensie uczuciowym jest pełne zaspokojenie, nic Wam tu nie brakuje, a wcześniej też mówiłam o, zaspokoje-, o zaspokojeniu potrzeb materialnych, także zarówno w, w sferze uczuciowej, jak i w sferze materialnej macie tutaj zaspokojenie i macie możliwość kreacji, czyli jednak ten wątek kreacji też tu się ciągnie. O, tutaj były pomysły, tak, tu były pomysły i chęć ich zrealizowania, a Wy tu macie w trzecim tygodniu tak duże zdolności i taką siłę przebicia i taką siłę woli, żeby je realizować, że rzeczywiście możecie zrobić, no nie powiem, że wszystko, ale bardzo wiele. Tu już w drugim tygodniu zaczynacie coś robić, bo to może być związane z waszym hobby, może to być związane z waszymi zainteresowaniami, zamiłowaniami, ale przede wszystkim z-, wynika to z waszych zdolności. I te zdolności tu warto by było podkreślić. No ojej, to jeszcze tu macie energię sukcesu. Zobaczmy, czy tam się coś nie popsuje. No i znowu tu, ojej, tak dużo osób ma, może dużo, no od jakiegoś czasu obserwuję, że, że jakaś tam pewna grupa osób ma na końcówce jakiś konflikt. Może to być zewnętrzny lub wewnętrzny, ale przede wszystkim jest to obrona swojego terytorium czy swojego pomysłu właśnie, bo o tych pomysłach dużo mówiłam. Może to być obrona czegoś, w co wy wierzycie, a inni w to nie wierzą i, i to jest taka sytuacja. Natomiast tu macie energię sukcesu. Jest też dążenie do równowagi tutaj pokazane, że coś musi zostać zrównoważone. Jest tutaj ta waga, tak? Coś musi tu zostać zrównoważone. Może trzeba będzie zapłacić jakiś rachunek po prostu. A może będzie trzeba komuś coś zadośćuczynić. A może ktoś wam będzie musiał wyrównać rachunek. Też tak jest możliwe. Natomiast trzymajmy się tutaj tych zdolności i tej energii sukcesu, bo tu jest dużo pewności siebie, może więcej jednak trzeba tego pokazać, bo to są bardzo wysokie wibracje tutaj. Macie nie tylko pewność siebie, ale też dużo optymizmu, radości, poczucia humoru też, poczucie atrakcyjności, czyli możecie przyciągać wzrok płci przeciwnej, osoby jakiejś płci przeciwnej, ale możecie przyciągać również klientów. Także to działa zarówno na polu zawodowym, jak i w życiu osobistym. Ta energia bardzo dobrze działa, bo tutaj możecie... Ja już tu dużo mówiłam o pomysłach, bo tu były pomysły, tu były, jeszcze tam gdzieś były. No tu jest też duża pomysłowość i możliwość realizacji tych pomysłów i tu w dalszym ciągu to się rozwija, czyli tutaj jakieś już zupełnie innowacyjne rzeczy Wam przyjdą do głowy. Możecie realizować coś, czego do tej pory nigdy nie robiliście.
I dzięki temu tutaj zyskać no, większą wartość tego, co robicie, czyli uzyskać coś fajniejszego niż kiedykolwiek uzyskaliście, a wasze życie również dzięki temu zyska na atrakcyjności, bo tu będziecie z tego zadowoleni, co wy tutaj robicie. Są to obydwie karty działania, ale bardzo kreatywnego, czyli to nie jest takie byle jakie działanie, że stoicie przy taśmie, że przerzucacie jakieś tam paczuszki czy coś, chociaż każda, każda praca jest oczywiście wartościowa, ale tu jest kreatywność. I tu. Jeszcze gdzie? I no i te pomysły, o których mówiłam, no już nie chcę powtarzać. Dobrze. Końcówka, no końcówka jest przyzwoita, bo tutaj owszem na coś czekacie, ale wy tutaj dostrzegacie potencjały, które się do was zbliżają, jakieś nowe już potencjały, bo tam wcześniej mówiłam, że, że wśród tych, które są oparte na iluzji, macie też potencjały, które są wartościowe. I teraz tutaj yy, wasze kolejne potencjały, a może niektóre te same nawet by, mogą być, bo to jednak w obrębie miesiąca niektóre mogą się powtarzać. To, to nie jest tak, że one znikają nagle, tak? Te, co tu były, one nie znikają. Niektóre z nich mogą właśnie tutaj podpływać do was, jak te stateczki. Nie wiem, czy te stateczki tak już dokładnie widać, bo one są bardzo małe, ale to są takie okręciki, które symbolizują potencjały, czyli macie nowe możliwości, z których możecie korzystać, bo one są blisko was, one już po prostu są w zasięgu waszego wzroku, na wyciągnięcie ręki prawie że. Także doczekacie się tu tego, na co czekacie tu, tak? I, bo to jest karta też zadowolenia. Czyli no jakiś etap tu już macie za sobą, bo wy już tu coś robiliście, prawda? Ja tu mówiłam, że tu coś już jakieś działania są w kierunku realizacji czy to nowego pomysłu, czy nowej pracy, czy jakiegoś projektu. Ym, tutaj były karty działania takiego bardzo kreatywnego, innowacyjnego, czyli tu już jest to zadowolenie z tego powodu, co do tej pory zrobiliście w danym temacie, albo może nawet w kilku tematach, bo to może być kilka projektów, nie, nie musi być jeden wcale. No i, i ponieważ jest to zadowolenie, więc jest pozytywna karta, pozytywna energia, ale też czekacie na kolejne możliwości, bo to na tym się nie kończy. To, że coś tam zrobiliśmy, to nie znaczy, że na tym się wszystko kończy, bo już pozytywne jakieś możliwości tutaj się zbliżają. No ale może by tak zrobić jeszcze na pierwszą połowę grudnia. Na pierwszą połowę grudnia macie też bardzo dobrą energię. Rycerz buław, znaczy ona jest yy, dobra, bo tu jest działanie takie pozytywne, jest ruszenie z miejsca, czyli no tak jak tu mówiłam, że jest czekanie, tak tu już czekania nie ma. Tu już czekania nie ma, to jest karta zmian, tu się szybko dzieje, dużo dzieje. Mogą być przygody, może być, mogą być nowe kontakty z ludźmi, może być podróż, może być przeprowadzka, Może być zmiana pracy, czy, czy zmiana miejsca, gdzie się pracuje, czyli przeprowadzka firmy może być, może być, tak jak mówiłam, przeprowadzka, jeśli chodzi o miejsce zamieszkania. Cóż jeszcze może być? Może to już tu wróci na swoje miejsce. Yy, mogą być też flirty jakieś, namiętność, yy, tak jak mówiłam, nowe znajomości, czy stare znajomości, ale ożywione, bo to jest karta ożywienia, czyli to, co tutaj czekaliście, tu tutaj przechodzicie już do ofensywy, można powiedzieć, ale w takim sensie pokojowym, bo tu nie ma ataku, tylko jest ruszenie z miejsca, ruszenie do przodu, realizacja jakichś kolejnych planów czy marzeń, bo król buław też mówi o realizacji marzeń, że realizacja jest możliwa, że już to się dzieje, a tu jest kontynuacja tego. Tu jest kontynuacja i jest dużo radości i takiego entuzjazmu. Będziecie czuć, że żyjecie i tego się trzymajmy. No karty zdrowia też tu są. O, to jest karta zdrowia tutaj, tutaj. Także tego zdrowia też tutaj widać sporo. Widać sporo działania, entuzjazmu i radości. Tego się trzymajmy. Wszystkiego dobrego. Do usłyszenia.